Sam Facebook, sam Instagram, sam Twitter, TikTok, te wszystkie, do których te platformy należą. No bo przecież to wszystko jest za darmo. Ale czy w dzisiejszym świecie jest coś tak naprawdę za darmo? No właśnie nie. No właśnie nie. I teraz te firmy, do których publikujecie te dane, zbierają te dane o was, mogą te dane odsprzedawać dalej i tak. Jak przejrzycie dokładnie regulamin, to tam jest napisane, że tak naprawdę oni mogą z tymi danymi zrobić, co chcą. Czyli ta poczta mailowa, którą macie bezpłatnie, ona może po prostu zniknąć, bo usługodawca stwierdzi, że no nie, wasze konto może zostać zablokowane, bo tak. Wasze dane mogą zniknąć, no bo tak, bo one nie są tak naprawdę wasze, tylko usługodawcy, od którym to publikujecie. A w drugiej kolejności oni mają prawo je sprzedawać. No i niestety sprzedają. Sprzedają je przede wszystkim usługodawcom i reklamodawcom. No bo jak to się dzieje, że na Facebooku, że na Instagramie, że na YouTubie, że tam jest taka duża ilość reklam, ale te reklamy odpowiadają temu, co was obecnie interesuje, albo temu, co ostatnio szukaliście, albo temu, co potrzebujecie.